Dzień dobry Państwu, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Kopacz.
I Denis.
Dzisiaj pokażemy Wam przykładowy apartament od dewelopera Sobha. Gdzie się znajdujemy?
Jesteśmy teraz w Sobha Hartland, to jest dzielnica, jedna z większych pierwszych dzielnic oddanych przez dewelopera Sobha. Jest to budynek Crest, który został oddany w 2025 roku, czyli kilka miesięcy temu. I po prostu chcemy Wam pokazać, jak wygląda jakość wykończenia dewelopera Sobha.
Czyli teraz tak, zabierzemy Was na ten pokazowy apartament, a potem weźmiemy Was na makiety, żeby Wam pokazać jakieś takie topowe, najlepsze inwestycje od dewelopera Sobha. Chciałeś jeszcze powiedzieć, że wróciłeś do Dubaju po świętach? Ja niestety nie wróciłem, bo cały czas tu byłem.
Tak, byłem w Polsce na święta, byłem w Kielcach, bo stamtąd pochodzę, więc spędziłem z rodzinką. Było bardzo zimno, ale już jestem z powrotem w Dubaju, więc jest cieplutko, wracamy do pracy.
Ale już jest cieplutko, już jest dobrze. No to zabieram Cię teraz na pokazowy apartament i tam jeszcze bardziej się ogrzejesz.
Jeszcze pokażmy tutaj recepcję.
Tak, ale chodźmy jeszcze pokażemy recepcję, bo tu trzeba podkreślić, że tu już ludzie żyją. I Sobha zostawił specjalnie dwa apartamenty na pokaz.
Tak, tak, bo to jest po prostu budynek już zamieszkany, tylko jeden z apartamentów mają, żeby pokazać, jak wyglądają te apartamenty, tak? Tu jest recepcja. Ogromne to jest.
O. Do części wspólnych nie możemy wejść, nie? Nie mamy tej karty dostępu.
Nie.
Dobra, to przenosimy się do apartamentu na 44. piętrze. Widok amazing.
Zapraszamy.
Zapraszamy do środka, jesteśmy w pokazowym apartamencie.
Więc tak, zacznijmy od początku. To jest apartament 2,5 sypialni, czyli dwie sypialnie plus pokój dla opiekunki, czy tam niani dla dzieci, tak? <clears throat> Są 4 łazienki, około 100 metrów kwadratowych. Cena takiego apartamentu była 2 miliony, tak?
Cena 2 miliony. I na długi termin można to wynająć za 200 tysięcy około.
Około tak, więc takie, tak, z długoterminowego około 10%, no nie?
Więc dobra stopa zwrotu. Dobra, to wróćmy sobie z powrotem do korytarza. Pokażemy maid room.
I to jest właśnie pokój dla niani, dlatego to jest jakby pół pokoju, więc po prostu łóżka i tak, i łazieneczka dla niej.
Ok. Czyli standardowo, nie? Dobra, chodź operator, pokażemy, jak wygląda łazienka. I tu warto wspomnieć, że oni sprzedają nieumeblowane apartamenty, ale na Sini, jeżeli byście chcieli, to możemy taki cały komplet dla Was zdobyć, żeby było w pełni umeblowane.
Więc nieumeblowany to miał na myśli Filip to, że jest w pełni wykończony, po prostu nie będzie takich mebli jak łóżko, tak? Ale kuchnia i łazienka jest zawsze wykończona ze sprzętem, tak?
Przechodzimy do kolejnego pomieszczenia. Jesteśmy w przedpokoju, powder room klasycznie, ale zanim przejdziemy do powder rooma, pokażmy jeszcze tutaj tą szafkę na pralkę, proszę bardzo.
Without this guy.
Dobra, pokaż jeszcze powder room.
No także łazienka numer 2, czyli powder rooma tutaj dla gości. Jeśli chodzi o takie wykończenie kuchni i łazienki, wiadomo, w danym roku to, co jest w modzie i to, co jest najwyższą technologią, takie będzie wykończenie tego apartamentu. Więc ponieważ to był budynek oddany w 2025, taki standard. A te na przykład apartamenty, które będą wykończone 227, 228, 229 czy 230, w zależności od projektu, to taka technologia i taka moda, jak jest na danym etapie w danym roku, będzie po prostu wykorzystana.
Tak to będzie wyglądać. Dobra.
To jesteśmy w Sobha Hartland, a tutaj będzie Sobha Hartland 2, czyli to całe osiedle też od dewelopera Sobha. Tam już jest większość wyprzedana, aczkolwiek super projekt. Tam będą szkoły, galerie handlowe, no całe takie osiedle.
I tutaj mamy, można zobaczyć rezerwat przyrody Ras Al Khor. Emiraty ostatnio zainwestowały tutaj 650 milionów dirhamów na rozbudowę tego, na rozwój, tam, żeby bardziej było przystępne dla ludzi. Na razie widzimy dużo zieleni, ale po prostu chcą, żeby to było takie miejsce, gdzie rodziny mogą i w ogóle ludzie oczywiście przyjść, spędzać czas, napić się kawy, pojechać ścieżką rowerową, bo tu jest ogólnie ścieżka rowerowa, od kanału idzie, pokaż, bo tam mamy...
Czyli ogólnie takie tereny zielone, żeby się oderwać, nie? Od takiej codziennej rutyny i tego pędu.
Tak.
Tutaj fajnie, co Sergio wspomniał, wysokie, wysokie okna, 2,80, dużo światła wpada do mieszkania.
2,80, tak.
I co on jeszcze mówił, że większość deweloperów jeszcze tu ma taki pasek, nie?
No może przedzielić to, bo nie, a ponieważ oni sami robią te okna, jak i drzwi, to po prostu wszystko jest bardzo dźwiękoszczelne i mogą sami sobie ustawić wysokość tego, tak? Przejdźmy dalej tutaj do kuchni.
Dobra, pokażmy tutaj. Czyli standardowo piekarnik marki Bosch, zmywarka jest gdzieś tutaj? Sergio mówił, że jest na wyposażeniu.
Na pewno jest zmywarka, tak.
Czekaj.
Tu, nie, tutaj jest zmywarka.
Okej, dobra.
I też, no tutaj w tym akurat projekcie wyposażenie marki Bosch, tak?
Dobra, czyli to jest w zestawie.
Czyli kuchnia całkowicie wykończona. Tutaj mam salon, oczywiście tu są pokazane meble, aczkolwiek mebli nie będzie w takim apartamencie. Ale ogólnie sami oni robią drzwi, więc są takie dźwiękoszczelne, co jest bardzo tutaj istotne. Dawaj, wejdźmy do sypialni. Także tak tu wygląda sypialnia. Oczywiście zawsze są wyposażenie szafy wnękowe. Tu łazienka jest z prysznicem, czyli łazienka numer 3, tak?
Dobra, zapraszamy Was teraz na balkon. I co? Słychać, że dźwiękoszczelne, w pomieszczeniu nic nie słyszeliśmy. Tutaj ulica, no dosyć ruchliwa, więc trochę tego dźwięku wpada.
Nie no, ogólnie to jest pięknie. Tu ten rezerwat. Tam widzimy oczywiście całe downtown.
O, jest Burj Khalifa po lewej stronie. Operator dasz radę się tak wychylić, żeby pokazać. Ale my chcemy podkreślić, że my nie reklamujemy jakby tego budynku, tylko chcemy pokazać, jak wygląda jakość wykończenia mieszkań od Sobhy, tak.
Od szopy po prostu, tak.
Więc taki jest główny cel tego materiału. Potem jeszcze pójdziemy na mock-upy i pokażemy Wam kilka dodatkowych przykładowych inwestycji. Dobra.
Zapraszam. <laughs>
I jesteśmy druga i ostatnia sypialnia. W tamtej też była łazienka, zgadza się?
Też była. Czyli łazienka numer 4 już, tak. Jeszcze raz tutaj pokaż na mnie, bo jak słyszymy dźwięk w ogóle na zewnątrz.
Pokaż, jak on otwiera, no. Tak.
Czekaj, bo jeszcze nie zamknąłem.
Pokaż to, ja Ci pomogę.
O, dobra. Zamknąłem? Nie, nie zamknąłem. O, chyba teraz. No.
Dobra, my jesteśmy takimi dubajskimi pogromcami mitów.
Cisza.
Tego nie będzie, jak zakupimy apartament, nie, to już trzeba sobie z Sobhą indywidualnie ustalać.
Nie. Z sobą indywidualnie albo samemu zrobić, tak.
Dobra, i tak to wygląda. To chyba mamy wszystko. Pokażmy jeszcze łazienkę.
No.
Super. No dobra, chcieliśmy po prostu pokazać, jak to wygląda i teraz pójdziemy zobaczyć makiety, tak? Jedziemy.
Dobrze, to znajdujemy się 7 minut od tego apartamentu, który Wam przed chwilą pokazywaliśmy. Jeżeli przyjeżdżają do nas klienci, to my bierzemy ich na taki pokazowy apartament i też zabieramy ich często tutaj, gdzie są makiety i możemy pokazać dokładnie, jak wyglądają poszczególne inwestycje.
7 minut pieszo?
7 minut pieszo powiedziałem.
Dobra.
Dobrze? Zgadza się to w języku polskim?
Tak, tak. To tutaj mamy makietę Sobha Hartland 2, czyli tego osiedla od dewelopera, który pokazywaliśmy z okna, tak?
Po prawej stronie będzie się znajdowała ta inwestycja.
Tak, no to jest ogólnie super osiedle. Tutaj będą szkoły, galerie, ogólnie laguny,
No i też możemy zobaczyć, że będzie zielono, więc nie tylko będzie betonoza, ale również będzie też...
wille. No tak, tak, tak. To jest po prostu miejsce dla całych rodzin, że mogą sobie tutaj mieszkać. Po prostu miasto w mieście, tu będzie wszystko.
Dobra, bo my głównie chcemy się skupić, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, jak już przyjeżdżacie do nas do Dubaju, że zabieramy Was na apartament, no ale tak jak już wspomniałem, pokazujemy Wam te makiety.
To jest projekt Skypark w Downtown.
Skypark.
Ten projekt będzie oddany w 2031. To taki projekt luksusowy, topowy.
Topowy, co?
Ceny się tutaj zaczynają od 2,8 miliona za jedną sypialnię.
13 minut na Burja Khalifę?
Tak.
Coś takiego, nie? I on ma widok Burj Khalifa Marina.
Tak, budynek wyższy niż wieża Eiffla. Piękny projekt, piękny budynek.
Ja dobrze pamiętam, najwyższy na świecie basen się tu będzie znajdować?
Tak, to jest Beach Residence, czyli te budynki przy samej plaży.
A, Beach Residence. Pokrótce, bo my już mieliśmy oddzielny odcinek, jakby najwyższy apartamentowce 9 pięter, potem 7 pięter i widoki na laguny, na plażę, a z drugiej strony na co będziemy mieli widok?
Tak. Tak. Na morze i na willę. To są te cztery, ponieważ te mają inne ułożenia, to są te zaokrąglone.
Dobra. Czyli to są te 4 budynki.
Czyli jak wspomniałem, Celine, Delphine, Coraline i Aquamarine. I tutaj mamy teraz Sobha Central.
Sobha Central.
To jest ten projekt przy Dubai Marinie, <clears throat> 10 minut autem, też wyjście na metro od razu jest, tutaj też jest pokazane.
2 minuty do metra, co?
22 tysiące metrów kwadratowych zieleni, ogrody tematyczne. Tutaj w tych częściach wspólnych mamy boisko do piłki nożnej, ścieżkę do biegania, oczywiście baseny, siłownie, place zabaw, strefy barbecue i tu jest ta wielka galeria handlowa, <laughs> czyli z mieszkania schodzisz sobie od razu do galerii handlowej, no masz wszystko tutaj, tak? I będzie się nazywać Sobha Central Mall. W tym ostatnio oddanym budynku, The Pinnacle się nazywa, tym najwyższym, on ogólnie będzie miał 107 pięter, aczkolwiek 95 pięter to będą mieszkania rezydenckie i sprzedałem wczoraj na 83 piętrze. Tam, tutaj niestety nie mam laseru, żeby pokazać, ale po prostu tu będzie, jak wiecie, tu nic już nie zasłania, bo tu jest autostrada, tam jest marina, więc mój klient kupił apartament, który będzie miał widok na morze, na marinę, na palmę i Blue Waters, czyli no coś niesamowitego, apartament za 2 miliony dirhamów, jednosypialniany, około 60 metrów kwadratowych. No i myślę, że to tyle.
I my jeszcze powinniśmy podkreślić, że te wszystkie teraz inwestycje, które pokazaliśmy, to Two Continents, my tam zarządzamy najem krótkoterminowy.
Dokładnie. Dlatego też ludzie chcą z nami kupować, bo to jest też przy samej Dubai Marinie, więc sama lokalizacja w sobie jest po prostu topka. Oczywiście będzie to super działać.
Także tyle od nas. Jeżeli jesteście zainteresowani którąś z inwestycji, to piszcie do mnie albo do Piotrka Kopacza. Jak ty miałeś na Instagramie?
Piotr Kopacz.
Ja na Instagramie miałem agent Filip Denys. Czekajcie na kolejne odcinki, a my teraz lecimy na śniadanie, bo Piotrka dawno nie było, tak jak wspomniał, przyleciał dopiero i musimy porozmawiać.
Dobrze.
A i gratulacje sprzedaży. Trzymaj się, hej.
Dzięki bardzo. Heja.